Cześć, ja jestem Benito, a to jest kolejny odcinek serii Days Gone, na który was serdecznie zapraszam. No i co mogę powiedzieć? Zacznie się prawdziwa zabawa. Dlaczego? Już wam mówię, tylko zbiorę sobie... Ej, tu mi pokazywało drzewko. Gdzie ono jest? Ale oszustwo, dobra. Dlaczego zabawa? Otóż dlatego, że... No. Nie, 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 nie. Jest zjazd normalny? Niby jest. Otóż dlatego będzie zabawa, ponieważ potrzebuję kanister z benzyną. Nie mam w ogóle paliwa już. Jest kompletna rezerwa, jest bardzo źle, jest bardzo niedobrze. Będę zasuwał kawał drogi <laughs> bez paliwa, co mnie bardzo niepokoi. I teraz to jest raz, a dwa, że już zaczęliśmy zabawę z... Jak oni się nazywali, kurde? Wyznawcami? Jezu, mam mętlik. Były... Według gry to tak, walczymy ze świrusami, straszkami, z wyznańcami. Jezus Maria, naprawdę, ale wstyd, ale siara. No ale nie pamiętam, no, zdarza się. Wygnańcy, wyznawcy. Naprawa, tankowanie. Dziękuję, do widzenia. Hm. Nie, nie, no to jest...
Tu Radio Wolny Oregon. Prawda was wyzwoli. Ziemia jest darem dla nas wszystkich, żeby wykorzystywać ją jak chcemy i zapewnić byt sobie i swoim rodzinom.
Prawda was wyzwoli. Ja nie,
To nie moje słowa.
nie, nie mogę tego słuchać, sorry.
Nie, nic z tego, Cope. Nie dzisiaj.
Nie dzisiaj. Prawda was wyzwoli? Nie.
Banda jebanych morderców. Nie mogę pozwolić, żeby któryś z nich uciekł.
Gdzie on stoi? Kurde, nie trafiłem. Trafiłem? Może tak. <gasps> O, fuck. Holy shit. Nie wiem, czy trafiłem.
Jak leci?
Coś tu jest.
Jak mogę tam przejść? To jest bardzo dobre pytanie.
Jacyś ludzie! W końcu się za...
Zamknij mordę!
Jeden załatwiony. Do roboty.
Za głośny jesteś, gościu. Jacyś ludzie, co cię to interesuje? Zamknij mordę, powiedziałem. Ale upierdliwi są, masakra. No i dobrze, złom się przyda. Dobra, jeden wyeliminowany, jeszcze zostało czternastu. Ciekawe, czy tego... No ale sprzątnąłem tego na wieży, niby snajpera. A nie zaliczyło, chyba że on nie należy do tego składu. Okej, pełne. Obóz, obóz tędy jakoś, tak? We shoot. Okej. O nie, o nie. Nie mam tłumika do pistoletu, ale lipa. Ale lipa. Okej. To on żyje, głupek jeden. Ten ze snajperą. Za daleko. Zdecydowanie za daleko. Za daleko! <laughs> Co tak wypatrujesz? Co myślisz, że mnie wypatrzysz?
Kto to był?
Zamknij mordę. Okej.
Okej. Trzech z głowy. Snajpera trzeba jakoś unieszkodliwić. Idziemy tędy. Aż się boję pomyśleć.
A to co?
Spadaj, nara.
Coś widziałem.
Cholera. Niedobrze, niedobrze.
Lubicie dźgać innych w plecy, co? Mam rację? A co wy na to?
Cholera jasna.
Coś widziałam.
Niedobrze, niedobrze, niedobrze.
Co? Nadchodzą!
Spieprzaj, dziadu. Niedobrze, niedobrze. Liczyłem na trochę dyskrecji.
Teraz się ma!
No ale trudno.
Nie zatrzymuj się! O, brać go, brać go!
Tu on był szybszy ode mnie, nie wierzę. Naprawdę nie wierzę. Spadaj ty, schyl się. Dobra, dostał headshota. Dostał headshota. Dobra, padł.
Wycofuję się! Osłaniać mnie!
Kurde, felek. Ginia, nie. Dobra. Ho, ho, ho.
Ale cię ubiję teraz, patrz. Nie ma, nara. Nie udało się po cichu, to trzeba kombinować. Zostało trzech. No i gites. Przeszukajmy szybko. Złom, ekwipunek pełny, wszystko pełne. Toporek biały może być, bo tam mi się kończy czterdzieści procent. No i git. Pełne, pełne, pełne. Przeszukajmy jednego, drugiego. Broni nie chcę. No i gites. Tam jest jeszcze snajper jeden gdzieś. Muszę uważać. Okej. Zielony gdzieś biega. Gdzie on jest? Spoko. Um, Holender. Dobra, tego przeszukać. Tego przeszukać. I tego przeszukać. Broni zmieniać nie muszę. Konfidentów muszę znaleźć jeszcze. Gdzie oni są? Tam jest snajper. Był snajper. To jest dobre powiedzenie. Był. Właśnie tak, był. Czyli go... W... Czy... No właśnie. Wcześniej celowałem w niego, to czyli go nie wykończyłem, no. Dopiero teraz jest wykończony, że tak powiem. Tam jest snajper. To jest trochę rzeczorów do zabrania. Apteczka mamy. O, to mi się przyda, moi drodzy, to mi się przyda. I to bardzo. Spoko, niech leży. Nie chcę tego, chcę otworzyć, o właśnie. Maskę. Ale lipa. Chociaż roślinkę zabierzemy.
To było, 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 było. Jak to się nazywa? Zabraliśmy kawałek... E... Matko Boska, jak to się nazywa? Zabraliśmy kawałek... Zabraliśmy co? Znajdźkę, właśnie. Znajdźkę. He, nie no, ale, ale mi wylatuje wszystko z myśli, masakra. Wiem, co chcę powiedzieć, ale uciekają mi słowa. O, rece, dlaczego? Nie mam zielonego pojęcia. Ale dobrze idzie, to jest najważniejsze. Musimy znaleźć jeszcze dwóch typów. Ciekawe, gdzie oni są. Dobra, chyba mnie nie zabiją we dwóch, co? Ty, oni kurde, skitrani są straszni. Gdzie oni są? Tam są. Jak ja mam tam wejść? Tu? Jezus Maria. Jak to wygląda? Jezu! Dobre, dobre, to było dobre. Świetne to było. Naprawdę. To było genialne. To było bardzo genialne. Ale ja nie mogę opuścić tego miejsca. Gdzie oni są w ogóle? We shoot, we shoot in, on sight, tak? Tam jest jeden.
Widziałam coś.
Okej. Zrobię to po cichu, czy nie? Chyba nie. Tam jest drugi, dobra. Mamy ich, mamy ich. Nie mamy ich. Aha, mamy, dobra, już wiem.
Kurde, kogoś widziałem.
Kurde, felek.
Mam cię! Tak, biegaj tak dalej.
Nie wierzę, nie, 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 nie. To jest żart, to jest żart. Dobra, miało być po cichu, ale nie wyszło.
Tylko jeden.
Chodź tu! Chodź tu, szogunie! Ale zrobię polowanie na ciebie, ale zrobię polowanie na ciebie. I co? Pyk, nara.
O, to już wszyscy. Teraz już nie będziecie organizować żadnych napadów w okolicy. Bunkier. Tak, założę się, że mieli bunkier. Muszę tylko go znaleźć.
Zbadaj bunkier? Jaki bunkier? Gdzie?
Tu Radio Wolne Oregon. Prawda was wyzwoli.
Odwal się. Naura.
Wiesz, Cole, nie dzisiaj. Nie jestem w nastroju na bzdurne teorie spiskowe.
Bunkier.
Tak, tu jest.
Że co? Że to? Ej, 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 ej. Zaraz, chwila, moment. Deacon powiedział, że to jest tu. Gdzie tu? Bo nie rozumiem. Okej. Tu? Co mam zrobić? Przecież nic się nie stało. No to cholerę wam chodzi. O Jezu. Ślepy jestem. Ze cztery razy to miałem, nie widziałem tego. Masakra. Cztery razy gdzieś miałem. Może i więcej, naprawdę. O, red, ale wsiara.
O, to fajne. Mapa dobrze oznaczona.
Obóz wypadowy w Bear Creek Hot Springs. Na sto procent, proszę bardzo.
No, całkiem nieźle. W sumie im się już raczej nie przyda.
Hm. Nie chce mi się spać, sorry. Dzięki za nowy punkt umiejętności, ale na razie nie potrzebuję. Szafa na broń. Nie chcę. Dobra, wracamy.
No i dobrze, dobre. Mam... Cieszę się, że to zrobiłem, naprawdę. Bardzo się cieszę. Nie to. Obóz wypadowy przy jaskiniach kolejny, tak? Zobaczmy, jak daleko, dokąd, gdzie, stąd. Półtora kilometra. Jeden kilometr kawałek. Um, o nie, nie, nie. Zdecydowanie za daleko. Ponad dwa kilometry. Łowca nagród. Oho, chyba mamy tak. Jedziemy do tak. To się znajduje też sześćset. Jedziemy do tak. No i gites. I teraz tak, tu było gdzieś, zostawiłem kanister. O, jest, właśnie tak. Nasz motocykl znajduje się o tam. Tędy, tędy. Biedna kondycja twoja, Deacon, kurde. Musisz trochę nad nią popracować. Słabo, bo mam mało amunicji do snajperki. Przydaje mi się ta snajperka z tym, e, z tłumikiem. Naprawdę, gdyby nie tłumik, to nic bym nie zdziałał. Burza się zbliża, niedobrze. Tu jest drzewko. Dziękuję. No, szczerze, naprawdę na oparach ledwo dojechałem do tego miejsca.
A, no to jazda.
Ledwo dojechałem. Już. dziewięćdziesiąt, dziękuję.
Świetnie.
No to jedźmy, zobaczmy. Turn back or die. Cofnijcie się lub umrzyjcie, tak? No dobra, skoro tak mówicie. Jedziemy do Tucker porozmawiać. Słyszałem fajerwerki. No i dobrze. Deszcz pada jeszcze. Słyszę świrusę.
Czy to to były wilki? Są krzyżyki, więc wszystko możliwe. Myśliłem. Znak zapytania. No dobra, zobaczmy. No i co? Znak zapytania jest. No i co?
Oj, co do... O Jezu. Daj mi się trochę rozejrzeć.
Co to było? Shit! Głupi fr- głupia Franca, no. Te wilki są groźne.
To się da sprzedać.
Da się, da się. Chętnie sprzedam, oczywiście. I teraz tak. Tu było coś do zabrania jeszcze. Co tu mamy? Tu mamy Max. Co tu ma? Kanister? Kanister, nie potrzebuję więcej, okej. To wejdźmy z tej strony w takim razie. Tu nic nie mam, tam było coś. Tak? Czy stąd mogę wziąć? Tu nic nie ma. Z drugiej strony mi pokazuje, ale tam nic nie było do wzięcia, mam pełno. Okej. Dobra, nie mogę wziąć, mam pełne. Spadaj. Gdzie jest mój motocykl? Tu jest. Dobra, nie ma co się zatrzymywać, jedziemy dalej. Tucker! To jest tyle sarenek. Jeleni, sarenek, kto jak woli. Nie widzę. Nie widzę żadnej sarenki. Ale lipa, wszystkie spłoszyłem.
Oj, szkoda. I to bardzo szkoda. A może, a może, jak już jedziemy do Tucker, to
Ktoś jest przy bramie.
ulepszymy trochę motor, co?
To Deke.
Motocykl.
Wpuść go.
Po co zsiadasz, Jezu? Nie zsiadaj, chłopie. Okej.
Mogę ci pomóc?
Ada Tucker. Obozowe zlecenia, spoko.
Słuchaj, jeździłeś kiedyś z takim pobliźnionym włóczęgą? Nosił taki klucz do opon. Mówią na niego Limbo.
Nie kojarzę.
Wczoraj był u nas w obozie. Przewiózł trochę trofeów, wypił parę głębszych, no i wyjechał dopiero jakoś dziś rano.
Tucker nie zajmuje się ochroną. Może powiedz Alkajowi.
Zatłukł dwoje ludzi! Bowman i Hewitt. Kobieta miała tak zmasakrowaną twarz, że nie dało jej się rozpoznać.
Hewitt. Maria, tak? Jezu, co za skurwiel. Ten Limbo to jakiś miejscowy?
Ponoć mają obóz przy wieży obserwacyjnej służby leśnej na wschodnim stoku Three Finger Jacka.
Dobra, wiem, gdzie to jest. Zajmę się tym.
Bardzo się cieszę.
Spoko, damy radę. To tak. Zajm- um, tu mamy mechanika.
Hej, czego potrzebujesz? Hej, co tam słychać?
Tu mamy mechanika, tu mamy kuchnię. Sprzedajmy trochę mięska. Sprzedaj wszystko.
Na razie nie mam więcej.
No właśnie, na razie nie mam, ale będzie. Trofea.
Czekaj, otworzę bramę.
Jak idzie zbieranie trofeów?
Co tam słychać, he?
No. Mhm. To
Okej, do broni zobaczmy jeszcze.
Jak się masz?
Handlarz.
Trzeba ci czegoś?
Alkaj?
Szukasz czegoś konkretnego?
Co ty masz dla mnie, co? Mamy dużo kasiory. Mamy dużo kasiory. Okej.
To jest dobry zakup. To tutaj dobry sprzęt.
Dawaj, co masz. Zaopatrzenie.
Dobry wybór.
Dobra rzecz. Powinna ci pomóc w syfie. To ci się na pewno przyda. W razie czego wiesz, gdzie mnie szukać.
No i gites. A co tam miałeś jeszcze? Szafa.
Jasne, już wszystko rozumiem.
A. O, rety, podstawowa broń. O, oj, oj, to jeszcze słaby karabinek. Ale lipa.
Potrzebujesz czegoś? Jasne, już wszystko rozumiem.
Ale lipa.
No, na razie.
Deacon?
Co tam słychać?
Oddaj mój karabinek. Dawaj mój karabin, nie chcę.
Drogi.
Oh yeah.
Okej.
Zajrzę za jakiś czas.
Oh yeah, mój karabinek musi być. Znajdź limbo. No i dobra. No i dobra, moi drodzy. Kolejny odcinek, w którym się dużo działo. Mam nadzieję, że wam się odcinek podobał, tak równie jak i mnie. Jeśli tak, pamiętajcie, żeby zostawić kciuka w górze. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!